Siema, dziś pokażę wam, jak otworzyłem piętnaście kluczy do skrzyni skarbu i przetestowałem nowy piracki kostium. W filmie dużo się wydarzyło, więc polecam oglądać do samego końca. A jeżeli chcecie wziąć udział na Anaseta, zostawcie suba, lajka i napiszcie swój nick w komentarzu. Dobra, no i odbieramy kostium pirata i piętnaście kluczy do skrzyni skarbu. Dobra, wkładamy sobie kostium pirata. No i otwieramy piętnaście kluczy. Dobra, pierwszy leci. Zobaczymy co... O kurde, L K. Dobra, serca. Lecimy dalej, kolejny drop. Excalibur w animacji. Ajajaj, słabo, mega, teraz mega słabo poleciało. Ale mamy dwa kostiumy już. To jest mega fajnie. O, bania! To jest chyba git. Dobra, let's go dalej. Proszę coś wobec tego. No dobra, spodnie. Dodamy sobie seta do kosza. Lecimy dalej. Teraz co? E, kurde, poleciało dobrze, a teraz już jest cienko. Dobra, zmieniamy sektor. Ale mega na początku dobrze poleciało, dobra. Aj. A no Trident to chyba źle. O, szesnaście przeterminowanych butelek to jest mega dobrze. Chyba. O, ktoś na voice gada. osiem koksów, kurde, to mega słabo. Nie wiem, czy to oddało. Hmm. Możecie też ocenić w komentarzu. Okej, to kolejny Trident. A na kilof. Nie wiem, czy bardziej z animacją, czy bez animacji się opłaca otwierać. Dobra, dalej lecimy. Excalibur może. Aha, dobra, zmianki. Cienko. Dobra, trzy ostatnie klucze. Excalibur, proszę. W animacji... O! Aj! O jedno Excalibura, ja pierdzielę. Ale emocje. No mieczyk i ostatni. No i dobra, chyba. No i cinko. Dobra, no przynajmniej mamy kostium pirata. No git chyba. Ja oceniam dropik tak, no osiem na dziesięć. Dwa dni później niestety wywaliłem się z całym moim ekwipunkiem. Możecie zobaczyć ten film, ponieważ już jest na kanale. Nie miałem nic, ale mój widz postanowił mi coś wręczyć. O kurde! Nie! Nie gadaj! Ja pierdzielę, jaki donate! Dobra, ej, on chce jeszcze coś dać, pan mi napisał. Dobra. O kurde! Ja pierdzielę! O kurde! I czek jeszcze. Dobra, on chce coś jeszcze dać. Zobaczymy. Chce coś jeszcze dać. O kurde, peta Bobasa. O ja. Dobra, bijemy typków.
Jo, jak Dał ci. O. Własną elytrę. Daj, ja za nim wejdę.
Nice. Nice, tepnąłeś, tepnąłeś.
Czekaj, bo oni chyba idą z pana.
Aj.
Masz Elkę? Daj.
Nie!
Hitnij.
Nie!
Hitnij.
Jest, mam go.
Hitnij! Dobra, nice.
Daj S dwa, daj S dwa.
Już idę do ciebie. Uważaj, plecy ci robią.
Wiem, wiem, daj S dwa.
To nie ruszę się. Dobra, dam.
Ej, to są, to są ci spyka.
Czekaj, ja jednego będę bił. Uważaj, bo tu trapa mogą mieć.
By, nie, daj, dawaj mi S dwa, dawaj mi S dwa. Ja mam mocarny miecz, dawaj mi S dwa.
Dałem.
Nie, orka.
Oni tu trapa mają. Zamurowałem.
Boże, jak dobrze.
Zamurowałem. Daj, bij.
S dwa, S dwa. Ej, co? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Widzę, widzę.
S dwa, S dwa, S dwa, S dwa.
Kurwa.
Chodźcie, bo tu kolega robi.
Elkę użyłem. Elkę użyłeś. Uważaj oni. Zaraz cię tam rzucą czy coś.
Nie. No.
A dobra, to ty.
To ja, to ja, to ja.
Czekaj, mam łopatę, odsuń się.
No.
Że nie mieli tu trapa. Mają tu trapa?
Mają, mają, sto procent. Mają.
Uważaj, proszę. Nie padnij.
No wiem, na luzie. Mam.
Czekaj, ja tutaj od pleców. Uważaj, oni chcą tu wknokać.
Daj, daj S dwa. Ej, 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 ej.
Czekaj.
S dwa daj.
Na masa mo mogę zrobić. Masz, masz dwa.
Ej, wrzucony, wrzucony. Zamyśl się.
Tu masz, dawaj. Ma łeba na czole, dawaj.
Ej, czekaj, odsuń się, odsuń się.
Jestem. Jestem, dawaj.
S dwa. S dwa.
No. Dałem. Ja nie mam dźwigni, nie mogę wody zamurować.
Na luzie ja mam.
Nie zamurowałem chyba.
Ej, per, Horus.
Horus, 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 Horus.
Gdzie? Chodź na tego stud teachera, dawaj, rzuć S dwa, S dwa, S dwa, S dwa.
Unik miałeś. Masz. Wodę ci rozlałem. Uważaj, bo oni tu trapa mają. Czekaj, wknokam go może tam. Czekaj, bo mi wknokuje.
Nie stakuj.
Uważaj, od pleców cię wknokuje, ziomek.
Blokuję, blokuję pleców. S dwa, S dwa, S dwa, S dwa, S dwa, S dwa.
Czekaj, ja idę, bo nie Masz, dałem. Chodź tu, za mnie, chodź tu. Czekaj, bo oni wknokują, idioci.
S dwa.
Czekaj, bo ja jednego biję. Masz dwa. Dwójki mi się kończą już.
Ile masz jeszcze?
Dwie. Dobra, guziki wstawiłem, dawaj.
Jest, czekaj. Y...
Czekaj, napiszczam go.
S dwa, S dwa, S dwa, S dwa.
Dobra, bij go. Rozkop to. Dobra, trzymam dźwignię, bij go. Dobrze, dead?
Zabiłem, zabiłem. tysiąc sześćset dolarów.
Nice.
Masz dwadzieścia dwa procent. E, dw... Miał e, dwadzieścia trzy od te kurwa.
E, daj S dwa, daj S dwa, skakuję do trapa, daj S dwa, daj S dwa, S dwa.
Już. Zamurowałem, żeby nie dripał ci nikt.
Ja rąbnie, rąbnął. Ja pierdzielę, dwa koła dolarów z nich mam.
Dobra, nice, ładnie.
Oj, oj, tepnąłem, nie, czekaj, tepnąłem, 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 tepnąłeś, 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 tepnąłeś.
Tepam, tepam, tepam.
Zarobiście.
Dobra.
S dwa, S dwa od razu, S dwa.
Czekaj, dobra, trafiłem.
A bo to, a nie, to ty.
Masz, chodź.
Mm, na luzie, na luzie, na luzie.
Kurwa, to tobie się. Dobra.
S dwa, S dwa.
Dobra, podnieś mnie. Masz.
Mam, mam, mam. Jebnie, jebnął.
Dobra, zabity.
tysiąc czterysta, tysiąc czterysta, tysiąc, hitnąłem. Lepiję. Czekaj, ja ci... No, bo oni mnie będą chcieli.
Nie zgin tylko. Bo jak będą ci dripanem robić. Chociaż takim gównem nie jesteś.
Tutaj już będą itemy dla ciebie.
Się wkopuję.
Oj. Ej, od pleców.
Sorry, że padłem.
Pleców mnie w ogóle sknokał.
W takim gówno trapie, trapie znowu się wylogowałem, nie? Dobra, zabij go szybko. Do tego, biorę go szybko i... Dobra, idę szybko po nich już, no.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Ej, a reszta? Tu jest. Ej, pomóż, pomóż!
Rozkopuję.
Dobra.
Żyj, żyj, żyj.
Żyję, żyję, żyję.
Zamurowałem trapa jak coś. Nie musisz czekać już, zamurowałem.
No, zamurował to, to bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Padłem. Nie padnij tam.
Oj, zabiłem cię, ja pierdzielę. Zabiłem, zabiłem, zabiłem! Tekstur paki znajdziecie na moim Discordzie. Jeżeli chcecie mi dać jakiegoś donate'a, zapraszam, twórzcie tickety na moim Discordzie. Szykujcie się na kolejny mocny film. Siema. O kurde, Elka w trapie! Pada, pada, pada! Zginęła, zginęła!